Dobra, i ostatni dzisiaj, chyba że przedostatni, jeszcze może coś nagram w filmie dzisiejszym, czyli produkty reakcji jądrowych, czyli cząstki i promieniowanie. No, produkcję, produkcję w ogóle produkty reakcji jądrowych można podzielić na po pierwsze cząstki masywne, czyli neutrony, protony, cząstki alfa czy fragmenty rozszczepienia, cząstki lekkie, czyli elektrony, pozytony albo pozytrony, bo niektórzy mówią pozytrony, no i oczywiście neutrino czy antyneutrino, to są cząstki lekkie. No i trzy, oczywiście promieniowanie elektromagnetyczne, czyli promieniowanie gamma wynikające z przejść izomerycznych, albo oczywiście anihilację, o której już coś tam, coś tam wiemy. Przykładem oczywiście reakcji, w której powstają różne produkty, jest rozpad neutronu. Tutaj mamy ten rozpad neutronu. Tutaj jest plus. Plus. Dobrze, czyli mamy neutron, powstaje proton plus elektron plus antyneutrino. Czyli można, można powiedzieć sobie w ten sposób, że jeżeli zachodzi reakcja jądrowa, to mogą powstać różne produkty. Cięż, ciężkie cząstki, jak protony, lżejsze cząstki, jak elektrony czy neutrina. No i może powstać oczywiście światło w postaci promieniowania gamma, podobne do promieni rentgenowskich, ale, ale silniejsze. Bo mówi się, mówi się, że promienie, promienie rentgenowskie są tym samym co promieniowanie gamma. No to tak się właśnie mówi, że promieniowanie gamma jest silniejsze i oczywiście jest zupełnie inne źródło tych, tego promieniowania i gamma, i rentgenowskiego. Także dobrze jest je rozróżniać jednak. Dobra. Jeżeli chodzi o emisję neutronów, protonów, cząstek alfa i beta, no to emisja neutronów to zachodzi w reakcjach rozszczepienia, czyli na przykład takiej naszej standardowej reakcji uran dwieście trzydzieści pięć pochłania neutron i rozpada się na bar i krypton, emitując po prostu trzy neutrony. Mamy tutaj drugą reakcję, czyli emisja protonów, występuje na przykład w rozpadach beta i mm, oczywiście dodatnich. No i mamy tutaj tą, tą reakcję, czyli tlen piętnaście zamienia się w azot piętnaście, emitując pozyton i neutrino. Proszę zauważyć, że nie jest to antyneutrino, tylko neutrino. Mamy też emisję cząstek alfa, czyli charakterystyczną dla jąder ciężkich. No i tutaj mamy uran dwieście trzydzieści osiem, rozpada się na tor dwieście trzydzieści cztery.
No i powstaje nam jeszcze jądro helu cztery. Tutaj jądro helu cztery. Pamiętamy, że to jest cząstka alfa, tak? Dobra. Mamy też emisję cząstek beta. Przykład rozpadu beta minus to jest, czyli węgiel czternaście, C czternaście zamienia się w azot czternaście, emitując elektron i antyneutrino. Tu musimy pamiętać, że to jest antyneutrino. Czyli jednym słowem, no, podczas reakcji jądrowych jądra wyrzucają cząstki. Podobnie trochę, jak nie wiem, jakby, jakbyśmy coś sobie spawali, to może chcieli coś, no to tam lecą iskry wtedy. Można powiedzieć, że to jest dokładnie, dokładnie taki sam, taki sam trochę proces, czyli są wyrzucane te iskry, jak coś się dzieje. Coś się dzieje z danym produktem, na przykład metal, jeżeli tniemy jakąś piłą e, czy, czy szlifierką kątową, to, to wtedy mamy do czynienia z powstawaniem iskier i te iskry to można, można sobie przybliżyć do tego, że, że to są te, te cząstki, które z tej reakcji cięcia, a tutaj reakcji jądrowej powstają. I tak, neutrony oczywiście małe, neutralne kawałki materii, protony, dodatnio naładowane cząstki, które budują atomy, cząstki alfa, które, większe, które są większe, e, trochę jak małe jądra helu, e, no i elektrony, czyli maleńkie, ujemne naładowane cząstki. E, teraz co? Obliczanie energii uwolnionej w reakcjach jądrowych sobie zafundowałem, to opowiem o tym e, szybko. No, energię uwolnioną w reakcjach jądrowych oczywiście oblicza się korzystając z różnicy mas przed i po reakcji oraz wzoru Einsteina, który niniejszym tutaj zapisałem. Proszę zauważyć, że tutaj nie wstawiłem żadnej masy, tylko to jest ubytek masy. Może być w kilogramach i w jednostkach, jednostkach U. Prędkość światła to oczywiście tam trzy razy dziesięć do ósmej metra na sekundę. No i co? I przykład, przykład to jest rozszczepienie uranu. Eee, chyba ulubiona reakcja w fizyce jądrowej. No, suma mas początkowych jest większa niż suma mas końcowych, a różnica odpowiada energii właśnie tam około dwustu megaelektronowoltów. Mm. Dobra, i co my mamy jeszcze? Mamy rolę produktów reakcji w badaniach jądrowych i technologii. No, produkty reakcji jądrowej mają zastosowania oczywiście w energetyce, neutrony inicjują dalsze reakcje w reaktorach, mają zastosowania w medycynie, czyli standardowo promieniotwórcze izotopy, na przykład w, teorii, w terapii nowotworów są używane, czy w fizyce eksperymentalnej, no, analiza fragmentów rozszczepienia w badaniach, w badaniach jądrowych.
I co? I to wszystko. Więc bardzo krótki nam się, krótka lekcja nam się zrobiła. Jeżeli coś wymaga doprecyzowania, to zapraszam do umieszczenia w komentarzu, jeżeli, jeżeli, jeżeli coś chcielibyście zrozumieć, a nie zrozumieliście z tego, z tego filmiku, to zapraszam do przekazania informacji, jaka jest to, jaka jest, jaki jest to obszar. No i postaram się dograć ewentualnie jakiś filmik w tym temacie. Także ja dziękuję ze swojej strony i do usłyszenia. Cześć.